6.3 AMG. Prawie 700 koni po tuningu, tak? Natomiast słuchajcie, każdy silnik, który dostaje lepsze paliwo, żyje lepiej, dlatego że mamy mniejszą temperaturę w komorze spalania, to jest przede wszystkim. A paliwo ze stacji benzynowej, nawet najlepszej stacji, nawet najlepsze paliwo, słuchajcie, no to są określone normy, według których producent może nawet najlepsze paliwo wyprodukować. Dlatego jeżeli nie może wyprodukować paliwa, które będzie jeszcze lepsze do naszego samochodu, to można sobie takie paliwo stworzyć. O, Racing Fuel Max. Nie tylko podnosi liczbę oktanową, to jest taki dzióbek, słuchajcie, zobaczcie, wlewamy ten płyn, no ale po to jest, żeby tą klapeczkę otworzyć, żeby tutaj ten cały preparat wlać do zbiornika. I taki samochód od razu czujnikami rozpozna to, że paliwo jest dużo lepsze. Poza tym, że będziemy odczuwać lekki wzrost mocy. Tu nie będzie jakiejś strasznej przepaści, ale przede wszystkim on będzie miał chłodniej, będzie miał większe pole do popisu, jeżeli chodzi o zapłon, bo taki samochód sam sobie dodaje zapłon, sam sobie ujmuje, czyli nie będzie nam ujmował 20 stopni zapłonu, bo jest złe paliwo i jest bardzo gorąco dzisiaj. Może nie złe, nawet za mało wystarczające dla niego, tylko czujnik stuku będzie mówił: nie stuka, jeszcze nie stuka, dodajemy zapłon, dodajemy, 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 o i już mam dobrze teraz. I właśnie o to chodzi, słuchajcie, trzeba dbać o samochody, trzeba chronić te silniki, trzeba im dawać to, co najlepsze. Też lubimy dobrze zjeść, a nie byle co. To jemu też trzeba dać.